Czwartek, dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Polną drogą wśród gór, lasów znajduje się piękna kapliczka poświęcona ofiarom i ocalałym pandemii koronawirus. Zbliżam się do tej kaplicy. Spod kaplicy otwierają się przepiękne widoki na Stronie Śląskie i góry.
Wchodzę do wnętrza kaplicy. Maleńki, piękny, skromny ołtarzyk z wizerunkiem Jezusa. Przed chwilą był tutaj pewien pan ze Stronia. Zapalił świecę. Po lewej i prawej stronie kapliczki wnęki z wizerunkami. Tutaj jest Matka Boska Częstochowska. Tu Święta Rodzina, Maryja z Józefem i Jezusem. Ołtarzyk. U stóp ołtarza wieniec, piękna wiązanka kwiatów, widoki z kaplicy. Piękne, urzekające widoki. Ławeczka przed kaplicą z wyrytym napisem Stowarzyszenie Kruszynka. Kruszynka to był ksiądz, to był kapelan tutejszych stron, patron strażaków, myśliwych, bardzo znany, szanowany, lubiany ksiądz, który jakiś czas temu odszedł do wieczności.